Witaj w tej wyjątkowej chwili afirmacji bez wymówek, które mają moc umacniania Cię w drodze do osiągania celów i sukcesów oraz osiągania pełniejszego i bogatszego życia. Pozwól sobie na moment wytchnienia i przygotuj umysł oraz serce na przyjęcie pozytywnych przekonań. Właśnie teraz, w tym miejscu, zacznij przyciągać do swojego życia obfitość, na którą zasługujesz. Bez wymówek. Daj sobie pozwolenie na to, aby wierzyć w nieskończone możliwości i przyjmować je z otwartymi ramionami. Słuchaj tych słów codziennie. Niech ich treść stanie się naturalnym stanem Twojej rzeczywistości. Codziennie podejmuję kroki w kierunku swoich celów. Moje marzenia są warte każdego wysiłku. Zasługuję na sukces i będę nad nim pracować bez wymówek. To w moich rękach spoczywa odpowiedzialność za moje życie. Każdy dzień to nowa szansa na rozwój. Wyzwania są okazją do nauki i wzrostu. Moje działania mówią więcej niż słowa. Nie odkładam na jutro tego, co mogę zrobić dzisiaj. Wierzę w siebie i moje możliwości. Nie boję się porażki, bo jest ona częścią sukcesu. Skupiam się na rozwiązaniach, a nie na problemach. Moja determinacja jest silniejsza niż jakiekolwiek wymówki. Codziennie pracuję nad swoim rozwojem osobistym. Cenię wytrwałość i konsekwencje. Akceptuję pełną odpowiedzialność za swoje życie. Wiem, że sukces wymaga determinacji i pracy. Każdy, nawet najmniejszy krok do przodu to sukces.
Determinacja to moja mocna strona. Moje działania są zgodne z moimi marzeniami. Nie pozwalam na to, aby strach przed niepowodzeniem mnie powstrzymał. Moje zdyscyplinowanie jest moją siłą. Każdą chwilę wykorzystuję efektywnie. Każdy dzień to nowa szansa na sukces. Nie szukam wymówek, szukam sposobów. Moje marzenia są moim priorytetem. Wierzę w swoje zdolności do osiągnięcia wszystkiego, co sobie postanowię. Jestem właścicielem swojego losu. Moje cele są wyraźnie określone i osiągalne. Codziennie pracuję nad swoimi umiejętnościami. Moje wysiłki przynoszą rezultaty. Wykorzystuję każdą okazję do rozwoju. Jestem zdeterminowana, aby osiągnąć sukces. Nie poddaję się, nawet gdy jest trudno. Moje marzenia są warte walki. Wierzę w moje możliwości. Moje działania są konsekwentne i ukierunkowane. W moim życiu nie ma miejsca na wymówki. Moje marzenia są moją motywacją. Codziennie podejmuję wysiłek, żeby moje życie było lepsze.
Moje życie jest pełne energii i determinacji. Moje cele są zawsze w zasięgu moich możliwości. Bez wymówek, bez odwlekania. Po prostu działam. Dziękuję Ci za Twój czas. Poczuj, jak słowa tych afirmacji dotknęły Twojego serca i umocniły poczucie obfitości i siły. Z wiarą i nadzieją porzuć wymówki i otwórz serce na obfitość i moc w Twoim życiu. Niech regularne słuchanie i powtarzanie tych słów przyniesie Ci siłę, spokój i satysfakcję z osiąganych sukcesów. Pamiętaj, że obfitość nie jest czymś, czego szukasz na zewnątrz. To stan, który masz w sobie. Wszechświat jest hojny, a Ty jesteś jego nieodłączną częścią. Niech każdy dzień przynosi Ci świadomość obfitości, która ciągle otacza Cię i wypełnia każdą Twoją chwilę. Kochaj życie, świętuj każdy moment i ciesz się siłą, która jest i zawsze była Twoja. Działaj teraz, bez wymówek i zobacz, jak Twoje marzenia stają się Twoją rzeczywistością.